Hello ladies and gentlemen, witam w kolejnym odcinku Tank Service. Ach, bym zapomniał, Charli with an Eye z tej strony. Dzisiaj PZSFL 4C, nowy niszczyciel, który został wprowadzony w patchu 8.9, że idziemy powolutku do naszego Waffenträgera auf Esto. Coś o nim. 59% zwycięstw, 659 średni exp, Masterka plus 839 damage na bitwę, średnia zniszczonych 1,64. Nie najgorzej, mogłoby być lepiej, co prawda. I coś o tym, no tak, 50B, może innym razem, co? <laughs> Okej, coś o tym TD-ku. Szczerze grałem nim bardzo dużo na streamach, praktycznie całego przeszedłem live, więc jeżeli chcecie, możecie sobie zobaczyć. Na historii Twitcha na pewno gdzieś te filmiki będą. Co mnie bardzo wnerwiało, tak jak na wszystkich TD-kach piątego poziomu, jest to bardzo mała liczba życia. I bardzo, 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 bardzo wiele razy zostałem zniszczony przez działa 122 mm zamontowane na KV-1S czy na SU-100. Powiem wam, że szczerze jest to bardzo upierdliwe, czy nawet na derpach M4 czy PZ4 te działa po prostu na goldzie przebijają się. Okej, mamy tutaj naszego PZSFL 4C w porównaniu z innymi niszczycielami tego samego poziomu. Piąteczki, sztuk 3, Wanna, AT2, SU-85, M10 Wolverine i T49. I punkty życia przede wszystkim, no i tutaj wszyscy są jednostrzałowcami, może oprócz AT2, bardzo dobrze opancerzonej. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie strzelać, to tego TDK ciężko zdjąć. A naszego na pewno nie, pancerz 20. Jest to chyba jeden z najmniej opancerzonych czołgów tej branży na tym poziomie. A szkoda. Co jest w nim bardzo przyzwoitego? Przede wszystkim konie mechaniczne w stosunku do jego wagi i prędkość, jaką może osiągnąć 60 km na godzinę jego maksymalna. Także jeżeli jesteście fanami sportów ekstremalnych, to PZSFL 4C na pewno po mapie będzie przemieszczał się bardzo, bardzo szybko. Problem polega na tym, że jeżeli zostaniemy wyspotowani, wszystkie HE-ki czy nawet T1 będzie w stanie nas ściągnąć bez żadnego problemu. 380 zasięgu, widzenia metrów, zapomniałem tego dodać. Jest to wynik jeden z lepszych, może tutaj tylko francuska wanna z 400 metrami jest lepsza od naszego niemieckiego przyjaciela. Także jest to na pewno jego mocna strona, możemy wykorzystać ten aspekt, stać sobie z tyłu w krzakach i snajpić. Ok, mamy porównanie wszystkich dział TD-ków na piątym poziomie. Tak jak widzicie, tierowo, tutaj Su-85 ma siódmotierowe działo, ale nie o to chodzi. Przede wszystkim pogrupowane penetracyjnie, najlepsze działo na francuskim, później na Sztugu, na rosyjskim Su-85 i nasze na czwartym miejscu z zawrotną penetracją 132. Szczerze nie wybierałem najlepszego działa na PZSFL 4C. Jest to przesłanie tego filmu, żebyście tego działa nie robili. Powiem wam dlaczego już za chwilę. Na razie zostaniemy przy tym. Całkiem dobra szybkostrzelność, jeżeli chodzi o inne niszczyciele 8,82. Nie pamiętam, jaki jest reload na tym czołgu, pewnie pokażę wam dopiero w bitwie. Penetracja wystarczająca, jeżeli trafiamy na siódemki. Zawsze możemy przełączyć na te pociski premium. 171 wystarczy. 220 średni damage jest naprawdę na piątkach super opcją. Celność tylko lepsza, wydaje mi się, jest na... O dobrze, na rosyjskim. To jest zadziwiające, że na rosyjskim niszczycielu coś jest lepsze, jeżeli chodzi o celność. Ale na sztugu plus czas celowania na drugim miejscu na naszym PZC. Mamy tutaj porównanie z najlepszym działem na PZSFL 4C, które możemy odblokować za całe 16,5 tysiąca doświadczenia, kiedy następny niszczyciel kosztuje tylko 26,5 tysiąca. Zakładając te 10k różnicy, jest to naprawdę kusząca propozycja, żeby po prostu zostawić w cholerę to działo i nawet się na nie nie obejrzeć. Powiem wam, że jest to naprawdę super rozwiązanie, bo to działo będzie używane tylko i wyłącznie na tym niszczycielu, więc nie potrzebujemy go, chyba że lubicie elitować wszystkie czołgi tak jak ja i później sprawdzać to i innym mówić, co warto, a nie warto. Szczerze powiedziawszy, 194, o, wygląda to naprawdę super, tylko odrobinę mniejsza szybkostrzelność, ale penetracja, damage większy, celność lepsza, prędkość celowania trochę gorsza, trochę cięższy, co wpłynie na naszą mobilność, 2 tony, ale różnica główna polega na tym, że na tym dziale mamy, nie wiem, kąt strzału około 45 stopni czy 30 stopni w każdą stronę, czy w prawo, w lewo, będziemy mogli to działo tak sobie spokojnie przemieszczać. Kiedy na 88, tej długiej long 40, 74, długiej 74, Niestety ten kąt strzału wynosi jakieś 10 stopni, nie wiem. Jeżeli będę miał jakieś liczby z Wikipedii, to wkleję je w komentarzach czy w anotacjach teraz. Różnica polega na tym, że na niskich tierach, na piątkach, na szóstkach, czy nawet na siódemkach mamy dużo czołgów, które są mobilne i zazwyczaj nie stoją w jednym miejscu, nie bronią jakichś lokacji ciężkich do zdobycia, może tylko KV-1S czy KV-1, ale reszta będą to zazwyczaj czołgi mobilne, które będziemy musieli złapać w ruchu. Do tego przyda nam się właśnie ten lepszy kąt, który jest na tym słabszym dziale. Penetracja jest naprawdę wystarczająca, a średni damage różni się tylko 20. Jeżeli będziemy mieli to najlepsze działo, fakt, będziemy mieli lepszą penetrację, ale żeby wycelować czołg, który jedzie odrobinę w lewo lub w prawo, będziemy musieli zresetować naszą siatkę kamuflującą i nasz kamuflaż. Jeszcze do drzewka badań. Myślę, że na początku traki, później silnik, działo albo działo i traki, silnik. Nie wiem, czy to można założyć na wszystko na podstawowych trakach. Zaraz zobaczymy. Tada, możemy. Czyli możemy nawet ominąć traki, pójść po silnik, działo, zostawić w cholerę to najlepsze i pójść sobie po nasz Horna. Jest tu jakaś różnica? 4 prędkości do obrotu i tak jest dosyć duża, więc nie wiem, czy to jest ważne. 550 zasięgu radiowego na pewno przyzwoicie. Silnik różnica 40 koni, jest to zauważalne. A tego najlepszego działa faktycznie nie założymy tutaj bez gąsienic, ale tak jak mówiłem, tego nie potrzebujemy. Ok, przejdziemy do dwóch bitew albo do czegoś jeszcze ciekawszego. To jej. Tada, jesteśmy w aplikacji wot Tank Viewer, na którą natknąłem się ostatnio, przeglądając forum różne ciekawe rzeczy właśnie do World of Tanks, mody i tak dalej, i tak dalej. Co ciekawego możemy tutaj zobaczyć? Przede wszystkim model kolizyjny. Wy nie będziecie mogli zobaczyć tutaj takiego małego addona, więc będę wam opisywał, gdzie mamy jaki pancerz. Najśmieszniejszą rzeczą jest to, że najbardziej czerwoną, czyli najtwardszą częścią naszego czołgu jest nasze działo. O mój Boże, 35 pancerza. Jest to <laughs> najmocniejszy punkt. Reszta 0, 0, 10 po bokach, także T1, tak jak mówiłem, żadnych problemów nie będzie miała z przebiciem. Z przodu tutaj pod kątem 20, 8, nie, ile, 14,5 czy nawet 12 z tyłu. Są to liczby naprawdę małe. W następnych odcinkach będziemy się na pewno uważniej przyglądać innym pancerzom i będzie to stała w Tank Service. Ok, zapraszam do dwóch bitew chyba. Jej. I jesteśmy w pierwszej bitwie na naszym pz.sfl.
4C. Wygląda to jak pudełko zapałek, albo po prostu przerośnięty karton, jak słoń w składzie porcelany. Jest na pewno większy od Mardera 38T, którego zobaczymy sobie tutaj po naszej prawej stronie. Po naszej lewej stronie niczego akurat nie ma, ale zajęliśmy dogodną pozycję. Krzaczki. Na Prochorówce jest to tryb spotkaniowy. Stoimy sobie na B9 i będziemy sobie tutaj wyczekiwać naszego przeciwnika. Piękny strzał, 172 Walekto. Także niemiecka celność daje o sobie znaki. Kolejny krzaczek, albo nie. Widzę mój antykamperski nastrój w randomach dalej się utrzymuje, więc pojedziemy do przodu. Szczerze nie pamiętam, mogłem tutaj dłużej zostać. Ale widać, straciłem cierpliwość. Bałem się, że baza zostanie skapowana wcześniej niż zrobię jakiegoś przyzwoitego damage'a. Co to zbiorówka? Albo może po prostu zrezygnowałem ze stania z, nie wiem, 4, 5 snajperami, którzy stali tam właśnie na healu. Co za dużo to niezdrowo. Okej. Z naszym pz.sfl pojedziemy sobie na górkę. Zerowa depresja działa, jak widzicie. Elewacja świetna, możemy go podnieść aż ku niebiosom, ale niestety w dół strzelamy dosyć słabo. Nice! Od boku tyle penetracji. Ile mamy? Już zapomniałem szczerze. 132. Powinno wystarczyć. No, a tę dwójkę ona jest dosyć opancerzona z każdej strony. I tu go będzie ciężej trochę trafić. Ale pięknie wchodzi 247 na piątkach. Pamiętajmy ciągle, że to są piątki. O, teraz gdzieś indziej musiałem trafić. Nie, na płaską powierzchnię bocznego pancerza. Wow, przebijają nam się stroną północną, zostawiliśmy kompletnie lewą flankę pustą, dlatego panowie mieli okazję się tędy przedrzeć. Uff, nice. Kolejny frag. Tym razem naszego braciszka na pz.sfl 4C.
Spróbujemy może wyczyścić górkę, chociaż mamy tam sporo tych Marderów 38. A czy ja tutaj mogę go w ogóle dostać? O, teraz kolega się wysunął, ale niestety za późno. Za późno, Charlie. Mam nadzieję, że głos w ogóle nie będzie przebijał wszystkiego, co może się zdarzyć, bo tak pewnie powiem wam w następnym odcinku testuję mikrofon. Najwyżej będziemy to później edytować. TBDBD. Dwóch naszych sojuszników na kapie. Marder 38T 203. No praktycznie. Jeżeli by się udało, to pewnie jednostrzałowiec i z naszego działa. A nasz pancerz nie pozwala nam na szarżowanie w takich sytuacjach, jeżeli mamy jeszcze dwa czołgi po naszym z naszej prawej flanki. O, tak bym to ujął. T49. Możemy to wykorzystać. Strzał na ślepo? A, i myślałem, że wpadnie. Może by wpadło, tylko T49 z naszej drużyny był o wiele szybszy. T1 Heavy. O, kiepska droga, jesteś widoczny dla wszystkich. Lepiej pojechać sobie tam niżej, poziom niżej tymi koło torowiska, żeby od krzaczka do krzaczka może coś więcej nastukać. Marder dwójka. Haha, pięknie, jednostrzałowiec. 4 fragi, 1527, 21 nawet obrażeń. T14 i Marder 38T, który tutaj nieźle sobie też radzi. Witam kolegę. O, bok wieży. To musiało na pewno zaboleć. I czy uda nam się kolejny strzał? Uuu, odbicie, szkoda. Ajajajajaj. GG. Przez Mardera. Oj, <laughs> spadły nam traki. Czy zdołamy go jeszcze dosięgnąć? O, szybciutko. Juuu! Like boss. 5 fragów, 1755 obrażeń i zapraszam was od razu na drugą bitwę. Ok, jesteśmy w kolejnej bitwie na naszym PZSFL 4C na Sacred Valley Encounter Mode, czyli bitwa spotkaniowa.
Całkiem byłem zdziwiony, bo z tej bitwy udało nawet mi się uciłać skauta. Nie wiem jak, nie pamiętam tej bitwy, zaraz się przekonamy dlaczego. To 28, piękny strzał, 2, 2, 3 w ruchu. Aj, pięknie. Już po naszym kłopocie. Używamy całkiem przyzwoitego krzaczka na tej mapie, jeżeli jest to tryb spotkaniowy. Jest to naprawdę świetne miejsce, dopóki nas nie wyspotują. Jeżeli nas wyspotują, jesteśmy martwi w ciągu 2-3 sekund. A ja te dwójki tutaj nie przebiję tak łatwo. No, tylko praktycznie z tym czołgiem na tym dziale miałem jakiekolwiek problemy. O, może jeszcze KV-1. Spróbujmy. Ciekaw jestem, gdzie to poleciało. Oj tak, 132 penetracji to może jednak na KV-1. Czasami za mało. Od boku powinien być to strzał krytyczny w gąsienicę dokładnie. Aj, pięknie teraz w tył bocznego pancerza. KV-1. Znowu gąsienica. Uprzykrzamy dzień jak tylko możemy. O, dawaj, dawaj, mały. Dawaj. A, <laughs> tym razem chyba w studnię poleciało. Znaczy, co to tam jest? Chyba studnia. Albo coś po prostu przejechanego, co tą studnię udaje. KV-1, no kochanieńki. Dobra, jeżeli nie, to zajmiemy się innymi jegomościami, którzy wybrali sobie świątynię za swój cel podróży. Chyba że... O, znowu bez penetracji, cóż za pech. Już celujemy w bok pancerza, nie wiadomo gdzie to leci. Teraz strzał kompletnie z dupy niewymierzony, a przeszło. Więc RNG. Jesus pomógł mi tym razem. Kolejna KV-1, jak na złość. Tym razem widzimy bok wieży. To jest chyba jedno z lepszych miejsc na przebijanie KV-1 z dłuższych odległości. Chociaż tym razem w bok wchodzi, nie wiem czemu. Nie wiem czemu wcześniej nie przechodziło, ale to trudno.
Najlepsze w tym wszystkim jest to, że chyba my to wszystko spotujemy. Stąd ten scout. Co prawda naprawdę byłem zaskoczony z takiego wyniku. Marder dwójka. Albo PZSFL 4C. Pójdziemy za PZ-ką, jest to o wiele groźniejszy cel, jeżeli ma. A ma chyba dokładnie to samo działo co my. <laughs> Nie wiem, co to był za czołg. Był chyba PZ-1C, który penetracji ma praktycznie 0. A przebijał się przez naszego pobratymca jak przez masło. Także jeżeli was coś znajdzie i taki PZ-1C zacznie was wystrzeliwać cały magazynek, bądźcie pewni, że wszystko wejdzie. I kolejny frag PZSFL 4C. Widać, dużo osób grało akurat tymi TDK-ami 2279. Póki co. Zostają nam same TDK i artyleria. Sexton chyba. Czy to jest Birczkan? Sexton 1. Seks. Okej, a te dwójka. Wychylisz się, kolego. Aj, pięknie, ktoś ci zniszczy domek. Chwila wyczekiwania, czy pojawi się zaraz za krzaczkiem lub za domkiem? Nie. A, jest! A te dwójka szturmuje. Tylko czy nam się uda w działo, to jest jego słaby punkt. Nie, nie tym razem. A <laughs> ten lot pocisku na T2 pięknie mamy penetrację prosto w jego działo. Jakbyśmy zatkali mu po prostu lufę i wybuch. <laughs> 2400 obrażeń. Marder dwójka, pięknie, kolejny frag. Już piąty na naszym koncie, 2600. Że przez całą bitwę staliśmy w miejscu, teraz ruszyliśmy i tego pożałowaliśmy. No nie wiedziałem, że tam coś jeszcze sobie kampi. Jest to sztuk trzeci. Że spróbujemy wspiąć się odrobinę tutaj może. Nie. Za mała moc silnika, ale jeżeli nie da się podjechać pod takim kątem, to spróbujemy innego rozwiązania. Okidokes. To jest też fajna pozycja na light tanka z dobrym camo, który nie strzela. Żeby tutaj coś pospotować w miarę szybko na początku bitwy, ale później trzeba naprawdę równie szybko uciekać.
Gdzieś ten sztuk tam musi być, tylko nie wiadomo gdzie. Za jakimś krzaczkiem kolega się musiał schować. Jest sztuk trzeci. Uuu. I czy ja go tutaj dostanę? Chyba nie. Tylko najważniejsze jest pod Su-85B za nami. Przejedziemy się po niego, albo nie, bo <laughs> już nie żyje. Ha, ha, ha. Jest wyspotowany sztuk trzeci. Aj. Bitwa się robi coraz ciekawsza. 13 do 12 sztuk ma szybsze przeładowanie, ale Sexton drugi świetnie sobie radzi. I sztuk trzeci ginie. 2871. Póki co jeszcze jedziemy, zobaczymy, może uda nam się złapać artylerię. I będzie to chyba koniec. Wow. No proszę, a tego akurat nie widziałem, jakiego zniszczyłem. Nieważne. <clears throat> 3000 obrażeń. 6 fragów, czyli specjalista, snajper w tej bitwie chyba i scout. Także z binoksami mamy naprawdę duże pole widzenia na tym niszczycielu. Jestem ciekaw waszych opinii a propos tej linii i akurat tego niszczyciela pz.sfl.4c. Czy dobrze wam się nim grało, czy odblokowywaliście najlepsze działo i tak dalej, i tak dalej. A i przy okazji, czy odpowiada wam nowy dźwięk z mikrofonu. Okej, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i jej.